To jakieś przerażające rzeczy. Co jest?
<laughs> Jakby go mordowali. No bo. <laughs>
Dzisiaj zagramy w Lethal Company. Halo? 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 Gdzie jest reszta?
Halo.
I gdzie oni są?
Ale kto?
No reszta.
Tu jest. Dobra, idziemy do statku. No, co ty narobiłeś?
Szybciej. Szybciej.
No co wy robi ta?
Nie zesraj się w majty. Co narobi ta? Się no przygody.
<laughs> Świniołujście.
Śmiech się, Świnoujście zaczęła.
Ja też chcę latarkę.
Ten ślimak przerażający.
Ej, ślimak drewa, musisz ten, szybko go ten kliknąć. Klikaj go, klikaj go, klikaj. Cały czas go klikaj na niego latarką, bo nie zniknie.
Pomóż mi. On mnie.
No.
Klikaj, klikaj latarką na niego, drewa.
A! Bierz latarkę, bo umrę!
Drewa, latarką.
Bierzcie, uciekajcie, umieram, nie!
Drewa, co ty robisz?
No jak latarkę się bierze? No jak latarkę?
Zostawiamy go, uciekamy stąd, chodź, chodź.
No latarkę daj!
Szybko zostawiamy go, uciekamy stąd. Pomocy, pomocy. Pomocy, pomocy, cwele, zasrany, pomocy, ja umieram, ja umieram. I umrę zaraz, pasożyta musicie rzucić, pod G, pod G, bierz kość, rzuć go.
Co? Co jest? Ty jesteś G.
Ja umieram. Nie ku. Nie na ślimaka.
<laughs> Atakują go! <laughs> Atakują go! Przeżył to.
Gdzie jest ten kamera?
Co tu tak dziwnie się słychać?
A wy ogólnie słyszycie dobrze, czy nie?
Nie wiem.
Ej, ej, co?
Ej, wpadł w pułapkę! W pułapkę wpadł, uratuj go!
W ślimaka, w ślimaka go.
Uratuj go!
Ślimaka go najpierw musimy
No chwycił mnie! No uratuj go do cholery jasnej!
Nie mogę, latarki nie mogę wziąć. <laughs> Jak to wziąć? Nie mogę wziąć. Gdzie ślimak?
Ej, ja chcę uciec.
Gdzie ślimak?
No!
Ej, no jemie. Jemie coś.
Nie mogę podnieść!
Też nie mogę podnieść.
Je.
Może ślimak?
No.
No nie mogę podnieść! No chwycił mnie!
Rzuciłem. Nie trafiłem.
Uratowałem go.
I co trzeba zrobić teraz?
No, uważaj, bo tu jest pułapka, widzisz ją?
Złapało mnie.
Widzę.
Patrz. Czekaj, dobra, jedziemy w głąb jaskini.
<laughs>
No, umrę zaraz. Tego ślimaka. No!
Nie mogę.
A to HP się odnawia, czy nie?
Mikser. Mikser. Nie odnawia się, musisz się uleczyć. Po czego wykopał, co jest?
Ej, latarka mi się skończyła.
No co się dzieje?
<laughs> Latarka.
Uchwycił mnie robak jakiś. Pomóż mi, pomóż mi. Co jest? Jak się zmienia kamery? Nie wiem, co się dzieje. Ja ciągnę ciała za sobą, masakra się dzieje, nie pamiętam, jak było z G, V. No jakaś masakra się dzieje. Czekaj, czekaj, czekaj. Zoom. Hold. Aim. O, reset. A, pomocy, ślimak mnie gryzie! A, nie, nie. Jak umrę. Nie, robak, robak, ślimak! Ślimak! Nie, nie. No jak tu go wyminąć? Nie, zablokowałem się. On też, on też, on też. Trzeba poczekać na drewo. Proszę nie, ślimak, nie rób tego. Nie, ślimak, idź sobie stąd, idź sobie. Idź sobie stąd, a ja... Srany robak. Nie mogę iść dalej. Stworzyć drzwi. Nie! Ślimak! No! Dobra.
<laughs> Co?
To pogrywali.
Co to się stało?
No. Wszyscy od nowa tu.
Drewo otwórz, co ty robisz, Sfelu? Srany. Ban drewa.
Skąd ty masz płytę?
No na statek rzuciłem.
Ha. Chodź oglądać. Czekaj, nie włączaj jeszcze.
No, weź idź po drzewo, bo on jakiś posrany jest jakiś, nie wiem co.
<laughs> Też mówi Max przerażają.
Ej, ślimak drewa, musisz ten, szybko go, ten, kliknąć.
Pobi...
Klikaj go, klikaj go, klikaj. Cały czas go, klikaj na niego latarką, bo nie zniknie.
Okej.
No.
Klikaj, klikaj latarką.
Jest latarkę, bo umrę! Jeszcze uciekajcie, umieram, nie! Ty jesteś G.
Ja ubieram. Nie ku!
Atakują go! <laughs> Atakują go! Przeżył to.
A wy słyszycie dobrze, czy nie?
Ej, wpadł w pułapkę!
Ej,
W pułapkę wpadł, uratuj go!
Ślimaka, ślimaka go.
Uratuj go!
Ślimaka go no.
Bijcie mnie! Uratuj go, cholera, ja...
Nie mogę, latarki nie mogę się wziąć.
Uratowałem go.
teraz.
Uważaj, bo tu pułapka, widzisz ją?
Widzę.
Złapało mnie.
Patrz. Czekaj, dobra, idziemy z głowy, ja to umrę zaraz. No i...
<laughs>
No.
A to HP się odnawia, czy nie?
O, mikser, mikser.
Nie odnawia się.
Skończyła.
No co się dzieje?
Latarka.
Pochwycił mnie robak jakiś. Pomóż mi, pomóż mi. Co jest? Jak się zmienia w kamery? <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Ja ciągnę ciała za sobą, masakra się dzieje, nie pamiętam jak było z G, V. Nie, jakaś masakra się dzieje. A pomocy, ślimak mnie gryzie! Aaaa!
<laughs> Koniec. Teraz spać, idziemy spać.
I to nie wiedział, co się dzieje.
Coś chodzi nade mną.
Co wy robicie?
<laughs> No i spać. Spać idź, Smedu, no co ty robisz? On się przewrócił.
Spać. Spać idź. Spać.
Coś widzę, jak nade mną łazi. Ryba taki cichy jak rybka jest, nie?
Czy to trzeba tak być skup... No, nie mogę przejść. Bo ja was tak słabo słyszę tu.
Teraz ty dobrze słyszysz?
To podgłoś. Escape.
Teraz ja.
Escape, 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 escape. Escape i masz prawy górny róg na daj pasek do góry całkowicie.
No ja, wtedy ty będziesz ryczeć mi tutaj.
No jak to? Co?
<laughs> Co to było?
Co? Co? O co wam chodzi? Powiedziałem, no jak to?
<laughs>
Jakby samolot obok siebie wylądował.
<laughs> Jak to?
No, tym razem idziemy ten speedrun. Robimy speedrun, widzowie.
Chodźcie za mną, ja znam to pasówkę na pamięć.
Patrz, idziemy ten. Co to jest? Bobek jakiś.
Bobek, bobek.
Ej, psy.
Wyleciałem. Daleki.
<laughs> Nie mogę z tego
A przeżyłem. Patrz, widzisz go?
No. Nie mogę.
Podejdź do niego, podejdź, podejdź.
No Bobek! Podejdź do niego, patrz, ała!
Walnął mnie.
No, nie mogę wstać! Cholera jasna.
Ej, goni mnie.
Niżej, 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 chodźmy. Chodźcie niżej. Ej, dobra, nie, to musimy iść. Chodźcie, chodźcie.
Chodźcie. Idziemy. Idziemy w zakamarki.
Patrzcie, nagraj dużą czaszkę, nagraj dużą czaszkę.
Ja chcę latarkę.
To, co? Czaszka!
Ej, ja chcę latarkę.
No, nie masz.
Czemu?
Jak cię napadnie schizofrenia, to masz przez.
No bo nie wziąłeś.
Chodźcie za mną, za mną, tu za moim dźwiękiem. Tu.
Ty, ja go zgubiłem. O, tu jest. Ej, zgubiłem was. Gdzie jestem? Spadłem. I kim jesteście? O, tu są.
Za mną.
Ty, gdzie ona nas prowadzi, nie?
Znowu ten labirynt.
Do skrytki Bobka.
Bobek tu mieszka.
Ej, zgubiłem was.
Jest jakiś czaszka.
Ej, duch! Kurwa, rzuciłem ducha!
Uciekamy, uciekamy. Tu jest za moim głosem.
Kurwa, duch go goni!
Za moim głosem.
Duch tu jest! Czekaj! Czekaj, drewa! Gdzie jest drewa? Przeżył? Co za dźwięki są? Co to jest? Kurwa, duch. Kurwa, się przestraszyłem, to było czarne! O! Cholera. Goni go coś. No Bobek zasrany!
Duch.
O.
<laughs> Jeffy przygoda. Jeffy przygoda dołączy. Widziałeś? <laughs>
Widziałem. Szefa przygodę.
Ile masz procent? Gdzie drzewo?
Zero. Drewa umarł od ducha.
Czekaj, ja widziałem latarkę, jak spadło.
Został rozszarpany. Miejmy latarkę, jesteś bardzo super.
Drewa.
Ładuje ci się.
Co się drewa stało?
Tak.
<laughs> Co zawiodło?
Tak, nie, dzięki.
Nogi. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Jasne. Robimy speedrun, widzowie.
Chodźcie ze mną, ja znam to placówkę na pamięć.
Dobra, idziemy. Co to jest? Bobek jakiś.
<laughs> Dobra,
Coś tam dalej.
Ej,
nic nie widzę, Cwelu, weź się
Patrz, widzisz go?
no.
No, no Bobek!
Nie mogę.
Podejdź, go, podejdź, podejdź.
Podejdź do niego, ty, Ksawery. Drewa. Patrz, ała! No, nie mogę wstać! Cholera jasna.
Ej, go.
Gdzie jest zakamarki?
Dużą czaszkę.
Czaszka! Nie ma. Ty, ja go zgubiłem.
<laughs> Czaszkę.
Was? Gdzie jestem? Spadłem.
Tu.
O, ej, duch!
Jest jakiś potwór.
Kurwa, rzuciłem ducha!
Ej.
Kurwa, duch go goni! Duch tu jest! Uciekaj! Uciekaj, drewa! Nie, drewa, drewa. Co to za dźwięki są? Gdzie on jest? Co to za dźwięki?
Dwie dźwięki są.
Coraz więcej dźwięków jest. Prawda.
Się bał, a to jakieś dźwięki przerażające wydawał.
Kurwa, się przestraszyłem, to było czarne! Cholera. No Bobek zasrany!
Był potworem. Ci goni. Patrz, jaki spokojny.
Cichy, cichy jak ryba i spokojny jak łobędź.
Weź usiądź na to samo miejsce.
No, co się dzieje u was? No, co się dzieje? No, coś tu. Coś tu łazi nade mną.
Spać.
Dziubie w nosie.
Weźcie nie ciupcie w nosie, tylko spać.
Co ty robisz? Bierz to teraz.
Tak było.
Dobra, speedrun.
Przerażające dźwięki. Zgubię się i potem zacznę wydawać dźwięki.
Czaszka 3-2-0.
Gdzie ty poszłeś?
Halo? Chodźcie.
Co to za dźwięki?
Będę się bał.
O kurwa, jakieś oczy się świecą z daleka.
Nie, wydaje ci się.
Patrzcie.
To twój kolega.
Smutne są oczy. Chwycił mnie! Co on robi? Ciągnie mnie! Ej, ciągnie mnie!
Ej, potem można tam stanąć. Ej, ej, szeptacz, szeptacz, szeptacz!
No, szeptasz! Co się dzieje, kurwa?
Pomocy, zaszeptacz!
Bierz kamerę, uciekaj! Bierz kamerę, uciekaj, uciekaj, bierz kamerę! Uciekaj, bo mnie ciągnie, no ciągnie mnie, uciekaj!
Ej, Tuner, on jest z uszów
Rozumiesz to?
Ja mam nagrywać to jakoś?
zrobiony. Ej, bo tu jest masa potworów strasznie. Weź się nagrywaj trochę. <laughs> No bo szeptacz tu u ciebie trochę, tak trochę. Kliknij R i nagrywaj.
Wziął mnie.
Co tu się dzieje?
Co się dzieje w ogóle? Latam wszystko. Bije mnie jakoś.
Szeptacz. Uważaj, on ci rzuci do ściany. Musisz krzyczeć. Coś leży. Ja to chcę podnieść. Ja wiem, co to jest. To jest warte milion. Patrz, co mam. Pokazać ci sztuczkę, weź nagrywaj, jak chcesz. Masz, ile masz procent baterii, tam masz prawy górny róg.
Wszystkie kreski.
Ale nie, nie, ile baterii, bateria. Tam masz, jak trzymasz baterię.
Film left.
No.
9.
Dobra, dobra, nie nagrywaj, chodź, chodź za mną, chodź za mną. Ja ci po...
A mogę ci dać tą kamerę?
Nie, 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 nie dawaj, nie dawaj, chodź. Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
Dobra, uciekamy, uciekamy. Nagrywaj, jak uciekamy, czy coś. Jakiś krzyczy po prostu, nagrywaj, jak uciekamy.
Co? Ej, plecy.
Uciekamy, uciekamy. Ej, krzyczał mnie! Wziął mnie! Co? Ma schizofrenię, zamienił się w ślimaka.
I co teraz?
Co tu się stało? Co jest? No, potwór się zamienił w ślimaka. Ślimak się zamienił w potwora. To jakaś kupa w ogóle
Kurde,
I co ja mam
są.
został sam.
teraz zrobić? Bo oni
Weź, to jakaś kupa się stała, co to w
Ciekawe, powiedzieć.
idą we mnie.
ogóle było? Ja znalazłem najpotężniejszą rzecz w ogóle. Weź, co? Zamienił, biłem się z tym potworem wielkim, zamienił się w ślimaka i w ogóle masakra się stała.
Ty żyjesz czy nie?
Plecy ma. <laughs> Jak się powoli obrócił biedny.
Patrz, ucieka.
Unik zrobił. Ale tym razem nie zrobił.
Weź mój itemy i uciekaj. Ciekawe, czy się posłuchaj. Nie ucieka. Co się stało? Co robi?
Nie wiem, gdzie on jest. Się cofa. Goni go coś. Co za nim idzie?
O, była ten.
Ja on to słyszy, że to za nim idzie.
No paralizator, no nie mogłem wszystko. Gorzej ślimak się pojawił zamiast tego potwora.
Jakiś labirynt bolków wszedł.
Dobrze idzie.
Chyba się zgubił. No to już nagle, on nagle, ten uścik nagle podniósł ręce na swoje ucho i zaczął szeptać coraz głośniej.
Podniósł ręce na swoje ucho.
On nie przetrwa tego. Ten tlenu ma za mało.
No się nie wiem, jak stąd wyjść.
Ja nie wiem, gdzie mam iść w ogóle.
Cofa się.
Idę jak gruby na ślepo. No przecież ja tu byłem chwilę temu.
I wpadł w dziurę.
Co za typ?
<laughs>
Co tu się dzieje w ogóle?
Nie wiem, gdzie iść. Nie no, zgubił się, no. Trudno.
Weźcie się odciszcie na Discordzie.
Nie uciszę się. Sobie powiedz blop. Blop.
O co tu chodzi? Jakieś grubasy. Weźcie Discorda, odciszcie.
Musisz się wydostać.
No ale ja nie wiem kąt.
No to szukaj.
Myślę, że za beczką nie znajdziesz wyjścia. Szeptacz przyszedł.
Przecież ja tu byłem, no to...
Patrz.
No, wyrzucił go. Co on z nim robi?
Grubas mnie jakiś wziął.
Rzucił nim. Jumor. Masakra.
Przegrana, przegrana, przegrana. Przegrana, przegrana, przegrana.
A ja to mam. Ten film.